To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Branża IT w Polsce. Koniec złotej ery? Przez dekadę sektor IT w Polsce uchodził za finansowy bastion odporności na kryzysy. Boom cyfryzacyjny, transformacja chmurowa i rosnące zapotrzebowanie na usługi technologiczne sprawiły, że firmy z tej branży rozwijały się dynamicznie. Dziś jednak sytuacja zmienia się dramatycznie. Dane z Krajowego Rejestru Długów pokazują, że sektor IT ma do spłaty ponad 317 milionów złotych, a problem zadłużenia tylko się pogłębia. Średnie zobowiązanie jednej firmy to już blisko 45 tysięcy zł. IT pod presją. Rosnące długi, spadające zaufanie. Zadłużenie nie jest problemem jedynie najmniejszych graczy. Wśród dłużników są zarówno jednoosobowe działalności, jak i duże spółki prawa handlowego. Przyczyny? Wielowarstwowe. Z jednej strony opóźnienia w płatnościach od klientów. Branża IT ma do odzyskania aż 463 miliony złotych, głównie z tytułu niezapłaconych faktur za tworzenie oprogramowania. Z drugiej, wysokie koszty bieżącej działalności oraz konieczność inwestowania w nowe technologie, takie jak sztuczna inteligencja i cyberbezpieczeństwo. Warto zwrócić uwagę, że coraz więcej firm IT sięga po factoring i inne narzędzia płynnościowe. W samym 2025 roku liczba mikroprzedsiębiorstw korzystających z factoringu wzrosła o 70%. To sygnał, że sektor potrzebuje szybkiego dostępu do gotówki, by nie przerwać realizowanych projektów. Technologia zmienia reguły gry. Dodatkową presję wywiera automatyzacja i rozwój narzędzi AI, które mogą w krótkim czasie zastąpić część pracy wykonywanej przez ludzi, zwłaszcza mniej doświadczonych specjalistów. Już dziś 75% programistów wspiera się narzędziami AI przy tworzeniu kodu. W perspektywie kilku lat wirtualni deweloperzy mogą stać się normą, co zmieni strukturę zatrudnienia i wymusi transformację modeli biznesowych w software house'ach. Nie oznacza to jednak, że AI obniża koszty funkcjonowania firm, wręcz przeciwnie. Inwestycje w sztuczną inteligencję i bezpieczeństwo wymagają znacznych nakładów finansowych i nowej wiedzy, której brakuje na rynku. Sektor IT staje się więc ofiarą własnego tempa innowacji. Redukcje zatrudnienia i regionalne nierówności. W drugim kwartale 2025 roku 13% firm IT planuje dalsze zwolnienia. Uderza to zwłaszcza w regiony będące dotąd centrami innowacji. Mazowsze, Wielkopolska i Śląsk odpowiadają łącznie za większość zadłużenia sektora. Skala zwolnień, także w modelach B2B, może być znacznie wyższa niż oficjalne dane, a to wpływa na lokalne rynki pracy i ekosystemy startupowe. Reputacja pod znakiem zapytania. Najbardziej niepokojący sygnał płynie jednak z pogarszającej się wiarygodności płatniczej branży. W ciągu roku udział firm IT w najwyższej kategorii A spadł o ponad 8%.
A udział tych o niskiej wiarygodności, kategoria E, wzrósł dwukrotnie. W sektorze opartym na zaufaniu i kontraktach długoterminowych taka zmiana może mieć poważne konsekwencje, od trudności z finansowaniem po utratę partnerów biznesowych. Punkt zwrotny. Polski sektor IT znajduje się w strategicznym momencie. Z jednej strony wciąż rośnie znaczenie gospodarki cyfrowej. Prognozy mówią o 123 miliardy dolarów do 2030 roku, z drugiej zaś fundamenty finansowe branży chwieją się pod wpływem rosnących kosztów, zmian technologicznych i strukturalnych zatorów płatniczych. Jeśli sektor nie zainwestuje w odbudowę płynności i nową generację kompetencji, może przegapić kolejną falę wzrostu. IT nie traci swojej roli, ale ewidentnie kończy się era bezwarunkowego optymizmu.